Witam, witam na moim kanale. Dzisiaj gram sobie Fortnite, <laughs> czyli po prostu Fortnite. Um, e, gram sobie... Czekaj, w końcu rankingową gram, czy nie? E, gram sobie bez rankingową. Normalny Battle Royale. No. Czekajcie, mam chyba dwa Fortnite odpalone, widać na pasku zadań. <laughs> Czekajcie. Pamiętajcie, nigdy, nigdy. Akurat nie, te drugie to jest jakiś launcher czy coś, podane jako Fortnite. Jakby co, to gram na klawce, tylko mi dźwięk usunęło. Mhm. A nie, jednak jest, musiałem wybrać zadanie. No potwierdź. Ojeju, chyba mój ulubiony karabin. Nie mój ulubiony karabin. O, ja już całe kumam. Przepraszam, nie umiem jeszcze budow- budować, jak widać. Nie mam jeszcze za dobrze pobindowanych klawiszy. To jest chyba jakiś stary skin z tego, co pamiętam. Dobra, lecym na szczecym. Gdzie lecimy? Też tego moi ukochani widzowie nie wiem. Polecimy sobie tu. Jak idealnie zaznaczyłem! Nie dokładnie. Dokładnie to lecę w to miejsce, o w to, bo tam jest cross i tym crossem dojeżdżam sobie, dobra, nie dojeżdżam sobie nigdzie crossem, bo już widzę pociąg. Pociąg. Siup, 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 siup. A zrobię przy was napad na pociąg. Je, leci ktoś tutaj. Proszę o szybkie bronie tutaj. Najpierw bierzemy bronię. Okej. A bierzemy bronię. Chodź tu. Szmulu, chodź tu, szmulu. Chodź tu. O, stary, on też ma broń. Ale ma mało.
Debil. Yy, później jak trochę okradnę. A więc okradam skrzynię, zaraz wybuchnie. Nienawidzę tego. A nie, dobra, teraz tak nie było, jak zawsze było niefajnie mega. Biegaj i strzelaj ogółem. Auto, pompa. Perfekt. Ujeju, muszę się uleczyć. Mam apteczkę, nie zauważyłem. Ale apteczki nie używam na tą chwilę. Kurczaki. Uciekam! Ty chamie, gdzie jesteś? A ty pociągu. Tak, żeby go przestraszyć. Na ślepo. Trochę. dwadzieścia cztery ammo. Mogłem wziąć pistolet. No to zacznę trochę później. <laughs> Znowu nagrywać. Ulubiony karabin w łapce. Cyk, cyk, cyk. <clears throat> Launchpad. Tak to się mówi jeszcze? Nie wiem. Dobra, więc bierzemy. Przepraszam za to full auto, ale nie chciało mi się celować. Na shift. Tu się da iść na shift, shift, shifcie? O ty chamie! Jak mnie dojeżdża od tyłu? Kto tak jeszcze gra? Żeby dojeżdżać od tyłu? No błagam. Ludzie, jak ktoś tak gra, to proszę zaprzestańcie. Bo już naprawdę to była lekka przesada. Ten ma duży magazynek, ale jest niepraktyczny. Tu mam tego P M-a. Hmm. Przeładowuję sobie. Ale masakra ludzi, przestańcie tak grać, jak tak w ogóle ktoś jeszcze gra. Ha, bo tu jeszcze G-klasa stoi. Ona tu stała? Było ją widać? Jak ma trochę paliwa zużyte, to znaczy, że tu nie stała i znaczy, że ktoś przyjechał.
Pełne. Jeju, ono tu stało. Aha, bo tu jest reszta lutu. A, a. To o małe potki, oczywiście, że małe. Wiem, że ta leczy pięćdziesiąt. A bo tu jest radar! <laughs> Widzicie, jakiego ma? Ja mam farta? G-klasa. O ty chamie, chama. Farta to ja mam do ludzi, a nie, bo to boty. Dzięki. Jednak nie, nieważne, nie chcę wiedzieć, kiedy jest następna strefa i gdzie. Czy kiedy, to wiem kiedy, ale gdzie? Nie chcę wiedzieć. Oj, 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 oj. Da się to? Żartujesz. Dobra, da się. Aha! To było od kogoś czy od samochodu? Chyba od samochodu. No niby G-klasa, lepiej być nie może. A jednak może. Co to jest za cross? Kiedyś było inny, mi się wydaje. Ale chociaż skacze. <laughs> Jak każdy zresztą cross, ale kij w to. To. I cyk na koło. Na koło. <laughs> Dobra. Oj, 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 przez wodę sobie krosikiem nie przejadę. Mogłem jednak wziąć G-klasę. Cofaj. Cofaj po G-klasę. Już nie podjadę, ale kij w to, spróbuję. No, nie podjadę, ta. Aka, nie podjadę. Nie no, proszę, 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 żeby jeszcze była ta G-klasa. Bo jednak muszę przejechać przez wodę, a G-klasą tylko dam radę. To było tu czy tu? Tu. Nie, tam to było. Tak, stoi ta G-klasa. Bierz, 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 bierz. Szybko rozwal, rozwal ścianę. Szybko wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Uff, dobra, jednak no G-klasa i tak najlepsza. Bo tylko nią przejadę przez wodę, a to był jedyny samochód, którym przejadę w taki sposób przez wodę. Ogólnie kamień był super. Dobra, mogę przejechać nawet tu. Crossem bym tu nie przejechał, powiedzmy sobie szczerze. Nie. Pa, G-klasa ledwo się nauczyła pływać. Co dopiero cross? Nigdy w życiu. No, G-klasa się nauczyła pływać, tak. Czemu pod prawym przyciskiem mi- myszy mam klakson? A nie pod, no, jakimś innym, na przykład. No nie wiem. Ty, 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 ty. trzydzieści jeden osób. Co jest? Nie no, muszę tam jechać.
Zanim ja tam dojadę w tempie czterystu pięciu kilometrów na godzinę, to mi jest godzina. Tu, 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 tu. O, czy kogoś tutaj widziałem przypadkiem? Ogólnie trzy fragi. Jeden to był um, taki, że go nie słyszałem, drugi też. A ten pierwszy, pierwszy, ile? To ma połowę. Przepraszam, ukochany, ile masz paliwka? Dzień dobry. Ma więcej paliwa, na dłużej starczy. Logika. Najgorsze są te krzaki i ci kamperzy, co stoją w takich krzakach. Później do ciebie nawalają jak z pocuchy. A są zwykłymi, jak to się mówi, maciusiami? Coś takiego. Nie. Co ja tu zrobiłem? Jezu, skąd ja mam tyle tych materiałów? Po czemu dach? Nieważne, że kliknąłem schody, ok? <sighs> Jakby co to wiecie, wsiadam i lecę. Zaczekajmy chwilę. O, za chwilę znowu, znowu nagranie, jak będzie jakaś akcja. Umarłem, niestety nie zdążyłem nagrać. Chłop dostał chyba z dwie głowy z P M A. Albo trzy. Chyba trzy głowy z P M A chłop dostał. E, co jeszcze on dostał? Dostał jeszcze z trzy razy w ciało, więc nie wiem, jak on przeżył, ale no. Jedna rundka, nawet dobrze poszło. Hmm. I właśnie go wywaliło, dziękuję. Albo ktoś go odwalił i mi się zawiesiło. Więc no. Ja mogę tak powiedzieć, to już wszystko na ten odcinek. Jeśli się spodobało, zostawcie lajka. A ja wam jeszcze zatańczę. <laughs> Proszę, zostawcie lajka. Dziękuję. Jak zostawicie. <laughs> A jak nie, to też dziękuję bardzo za obejrzenie lub chociażby zobaczenie. Chociaż trochę. No. Widzicie. Mm. Nie wiem, od kiedy mam tę emotkę, od kiedy wyszła. Tam też nie wiem. Ta w ogóle jest zarąbista. A to też mam od dawna. Ogólnie to są moje ulubione emotki. <laughs> I to jeszcze. To jest takie, wiecie, na spokój. Na spawnie jak se chilluję. Albo to. To jak wygram akurat. Ym, zobaczmy ogólnie, co jest w sklepie, bo dawno nie byłem w sklepiku. Ile? Was chyba łeb boli. Bly.
Przepraszam, Epic Games. Zgłaszam was. Proszę, czemu ja? Czemu akurat ja musiałem zobaczyć to anime? Symbol pokoju. Ale gówno. Przepraszam. Analiza Boha. Nie skomentuję tego. Pan Miszuk. Proszę, nie. Nie, no czemu tu same anime jest? Bojowy weekend. Tylko szkoda, że nie gram w weekendy, nie? W weekendy gram w co innego. O! Ups! Jest darmowy pakiet przy okazji. <laughs> Zobaczymy, co dostanę ogólnie. Aha. Serio? Tyle? Serio, tyle dostałem. Dobra, <laughs> moja postać się żegna. I niura!